Jest głos? Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Dobra, jest głos, jestem ja. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie Zmalotestuje. Dzisiaj będzie odcinek, gdzie zabieram się za tę wielką, piękną paczkę PR-ową z Natalką Siwiec. Ale zanim przejdziemy do Natalki, bo mamy tutaj produkty do ust, do oczu i do policzków, no to przygotuję moją buzię. I pomyślałam sobie, że i tu też polecą nowości na mojej twarzy. Więc rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie coś ciepłego do picia, bla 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 bla, lecimy. Mam bazę, którą kupiłam w Rossmannie. Hydro Baza Mat. Matująca baza utrwalająca makijaż z marki AA. Z racji tego, iż jest ona matująca, ja sobie ją zapodam. <laughs> A, pipetkę to mają. <laughs> Pipetka nabiera po... Słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mocno. O. Może coś źle robiłam. O. Nałożę ją sobie w strefie T. Ładnie pachnie. Kolejny produkt, który jest dla mnie oczywiście nowością, jest to Christian Laurent. Kosmetyki Christian Laurent kupicie w Rossmannie, na tej takiej półce, gdzie się znajduje Eris i takie te Janda. Podkłady, oni mają taki jeden stojak, gdzie znajdują się te wszystkie produkty. No dobra, czuję ściągnięcie. No ładnie, ładnie. Ładnie się pozamykało. Czuję dosyć mocne ściągnięcie. Zobaczymy. Wybrałam sobie podkład matujący mineralny, serum z wygładzającym ekstraktem z czarnej róży i kompleksem Royal Caviar. Dobra, tu jest napisane przed użyciem wstrząsnąć. Okej, mamy podkład, który jest bardzo płynny. Przypomina mi Catrice Liquid Coverage. Zobaczymy, jak będzie z aplikacją. Podkład ma bardzo średnie krycie, bardzo płynna konsystencja. Zobaczymy przy drugim uderzeniu. Ale kolor chyba dobry dobrałam. Zaraz zobaczę, jaki to kolor. Leżał w szafce i czekał na test ten podkład. Kupiłam go z ciekawości w Rossmannie, bo nigdy nie używałam. To muszę Wam powiedzieć, że ma krycie, ale takie właśnie fajne krycie, takie średnie krycie. Nie jest ono takie bardzo mocne. Zobaczymy, czy się da budować. Konsystencja bardzo mi przypomina, no, Catrice Liquid Coverage to nie będzie, ponieważ jest bardzo płynny. Jest podobny do siebie samego. Przy, można powiedzieć, półtorej warstwy, czyli tutaj trochę tam zwiększyłam, ale resztę rozłożyłam na raz mocniej.
Całkiem fajnie to wygląda. Podoba mi się to, jak leży podkład. Z tej strony podkład leży już jak druga skóra. Nawet jak dotknę, to nie odbija pigment. Pigment bardzo ładnie się rozłożył. No powiem Wam szczerze, że jestem pod wrażeniem. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie ten produkt. Korektor, który będę testować. Marka Otfo przysłała mi High Coverage Liquid Concealers, takie korektory pod oko i mam tutaj 4. Zaraz Wam pokażę wszystkie odcienie, żebyście widziały. Ok, od najjaśniejszego, który widzicie, to jest 1, 2, 3 i 4. Ja sobie zdecydowanie wezmę trójkę. Mają bardzo ładne żółte tony. Zobaczymy, jak wyglądają. No, gęste są, więc będą miały krycie. Wow, ale krycie to mają konkret. Korektory są bardzo gęste, bardzo mocno kryjące, mają bardzo taką konsystencję mocną. Przypominają mi coś pomiędzy właśnie Tarte Shape Tape a Infallible. Są jednak bardziej takie gęste w swojej konsystencji. Bardzo ciekawy produkt, będę dalej testować. Na razie jestem zadowolona, zobaczymy jeszcze, jak się utwardzi, bo to jest jakby dla mnie taki punkt kulminacyjny. Mam również taką nowość od marki Yoko. Jest to mineralny puder, to jest jedynka transparent. Te formuły wypiekanych pudrów ciężko się bejkują. Mam nadzieję, że mi się nie schrzani. Nie lubię testować wszystkiego nowego, ale no, jak testować, to testować. Mam takie wrażenie, że puder nie jest transparentny niestety. A daje kolor. Nie podoba mi się. Już Wam tłumaczę dlaczego. Podczas aplikacji puder jakby podbija trochę na różowo, daje delikatną różową poświatę, więc na pewno nie jest transparentny. W dodatku formuła jest zbyt zbita i przy próbie jakby wgniecenia pudru, puder od razu powoduje ciastkowanie, więc biorę swój sprawdzony puder. Ale narobiłam bałagan. Dobra, biorę sobie swój sprawdzony puder mix pudru Makeup Atelier Paris, mineralny oraz puder rozświetlający.
No dobra, jestem gotowa, słuchajcie, do tego, żeby przetestować najnowszą kolekcję Revolution Pro by Nath. Nie byłam niestety na premierze, która odbyła się w Krakowie. Trochę za daleko, jak dla mnie, ale no nie byłam na premierze, ale Madzia moja przywiozła mi paczkę PR-ową, więc bardzo, bardzo jeszcze raz jej dziękuję za to. Jeśli nie wiecie, to Magda ma kanał na YouTubie, dla tych, co nie wiedzą. Zapraszam Was serdecznie i zachęcam do jej subskrypcji. Powiem tak, paczki, które, znaczy PR, współpraca PR-owa z Natalią Siwiec zawsze wygląda mega imponująco. Zobaczcie, jak ona wygląda w środku. No, Natalia Siwiec jest tak piękną kobietą, że ja nie mam pytań. Po prostu wszystko, co bym sobie nie położyła na twarz, jest i tyle w temacie. Jest po prostu niesamowite. Tym razem mamy dwie paletki. Mamy paletkę pierwszą, jest napisane oczywiście, jest to Limited Edition. Pierwsza z nich nazywa się I'm Not Afraid to Sparkle. I ja już swatchowałam, ale pokażę Wam również swatche wszystkich produktów. Wygląda ona w ten sposób. I też początkowo powiedziałam na story, że nawet bardziej mi się podoba, z niewiadomych przyczyn, ponieważ druga teoretycznie powinna bardziej we mnie uderzyć. Zaraz zobaczycie dlaczego. Druga nazywa się Let's Go Wild. I tak prezentuje się druga paletka. Let's Go Wild. Mamy tutaj również neon. Mamy również trzy produkty do konturowania. Mamy bronzer, który wygląda tak, bardzo wygląda chłodno. Mamy róż, który wygląda niesamowicie i szczerze powiem, że strasznie mi się podoba, gdzie ja nie jestem fanką różu, tak mi się bardzo, bardzo mi się ten róż podoba. Jest rozświetlacz, liczę na to, że będzie bardzo duży błysk, taki mozaikowy. Słuchajcie, wygląda to tak. Tu jest takie kolory, a tak wygląda komplet. Fajnie wygląda, naprawdę. I takie dopieszczenie, takie detale, te pozłacania. Nie, no jest klasa. Klasa sama w sobie. Mamy również tutaj chyba kredki z tego, co się domyślam. Jeszcze tutaj nie otwierałam. Jedna z nich jest eyeliner and lip liner, czyli mamy do oczu i do ust, ale myślę, że ich formuła pozwala na to, by zarówno jeden, jak i drugi kolor był używany do ust albo do oczu. Sama nie wiem, której użyję paletki, żeby było uczciwie, bo chciałabym później jeszcze nagrać dla Was w kolejny film merytoryczny, bo tak sobie założyłam. Chciałabym, żeby oczy były te same, więc postaram się jak najbardziej wykorzystać te dwie paletki i Wam je zaprezentować.
Okej, dobra. Zacznę od Let's Go Wild, posłoczowane. Wygląda to całkiem dobrze. Nie jest źle. Dobra, biorę płaski pędzelek i wezmę ametyst. Pigment jest bardzo fajny. Teraz sobie delikatnie rozpracuję tą nadwyżkę. Teraz, żeby było uczciwie, I'm not afraid to sparkle i biorę sobie Matyldę. Cienie są inaczej napigmentowane, mocniej niż standardowo. Jest to wyczuwalne. No i wracam teraz do paletki Wild i mam tutaj taką czerwień, która też jest bardzo mocno napigmentowana, bo po swatchach patrzyłam. Odrobinę tej czerwieni. No i teraz odetnę cut crease na jednym i na drugim oku przy pomocy bazy P. Louise Face Academy. Okej, spróbujemy tej zieleni, która nazywa się Mojito. Mam wielkie obawy w stosunku do niej, ponieważ przy swatchowaniu nie pokazała swojej mocy. Dobra, próbujemy. Nie jest źle. Okej. Myślałam, że będzie gorzej. Szczerze. Przyznam szczerze, że myślałam, że wejdzie gorzej, bo naprawdę miałam wielki problem, żeby pokazać swatch.
A jak widać, obawy były bezpodstawne. Po raz kolejny udowadnia się teoria, że swatch nie jest wyznacznikiem tego, jaki jest cień. Potrzebuję tutaj takiego przejściowego koloru, ale niezbyt mocnego. I tutaj jest aubergine. Taki trochę wyprany z życia, ale myślę, że on tutaj akurat pomoże nam. Na cień, który jest tutaj w paletce, jest to Snow Globe, ale naniosę go na mokro. Ok, można powiedzieć, że tutaj oko jest skończone. Musiałam dodać Glitter Brilliance z NYXa. Tutaj akurat wygląda on na biały, tu macie jego numerek. On się mieni tak na zielonkawo. Zabrakło mi tutaj takiego właśnie opalizującego w zielony, akurat przy tym makijażu, więc postanowiłam dodać jeszcze odrobinę tego brokatu. Ale niemniej jednak bardzo ciekawa jest formuła tego Snow Globe. Bardzo fajny, ale bardzo ciężki w aplikacji, muszę powiedzieć. Ciężko się go nanosi. On się zaraz rozpada i pyłkuje, więc lepiej będzie nanoszony zdecydowanie palcem niż pędzlem, tak jak ja sobie tutaj zamierzyłam, że będę go nanosić pędzlem. I resztę nałożę brokat z NYX Glitter Primer. Nałożę go brokat jako przejście. Ok, wracam z przyklejonymi rzęsami. Wyszło mocno, teatralnie, dramatycznie, ale wiecie, no, testuję palety, więc muszę się pobawić, zobaczyć, jak tam pigmentacja i w ogóle. Czekajcie, muszę sobie docisnąć. Biorę sobie odrobinę Matyldę. Daję śmielej na dolną powiekę. I wracam do fioletu Ametyst. I tylko blisko przy samej linii rzęs.
Dobra, czas rozświetlić wewnętrzny kącik oka jeszcze przed położeniem tuszu do rzęs. I tak się zastanawiam, który z tych kolorów będzie najbardziej odpowiedni, ale chyba ten Snow Globe będzie najbardziej odpowiedni. Tylko czy on tutaj jest za bardzo płatkowy i niestety mogę mieć problem, żeby uzyskać to, co chcę. Dobra, na mokro, na mokro. Jak nie na sucho, to na mokro. Spróbujemy Moon. Dobra, na mokro tak. Te metaliki są zbyt płatkowe, by je aplikować na sucho i mogły się osypywać. Ok, wytuszuję rzęsy. Dobra, makijaż oka wyszedł mi mocny, ale przyznam szczerze, że podoba mi się ta kombinacja kolorystyczna. Może komuś się przyda na Sylwestra. <laughs> Pamiętajcie, że na tym kanale nie tworzy się makijaży tylko do tego, by mieć z niego użytek, ale po to, by testować kosmetyki na maksa w multikolorze. Tak, takie mam podejście do tego wszystkiego. Dobra, jeszcze się wstrzymam z podsumowaniem, jeśli chodzi o paletki. Przejdźmy dalej do kolejnych produktów. Zacznijmy od bronzera. Trochę się go obawiam, bo jest ciemny. Mam nadzieję, że nie zrobi mi krzywdy na policzkach. Wygląda on w ten sposób. Mam tutaj pędzelek Hulu DS4. Wow. Tylko lekko dotkniemy. Jest bardzo pylący. Ja osobiście nie przepadam, jak bronzer jest bardzo mocno napigmentowany. Marka Revolution ma fajne produkty do konturowania, więc zobaczmy. Jest ciutkę dla mnie za chłodny. Ja nie przepadam za chłodnymi i ciemnymi bronzerami. Po prostu nie ta karnacja, wiecie. Jeśli chodzi o mnie. Więc ostrożnie z nim działam. Poza tym jest bardzo mocno napigmentowany. A o ile mocna pigmentacja w cieniach totalnie mi nie przeszkadza i radzę sobie z nią. Choć ostatnio też mnie naszła taka myśl, że dla osób, które dopiero zaczynają zabawę z przygody z makijażem w jakimkolwiek stopniu, to średnia pigmentacja jest najlepszą pigmentacją, ponieważ zbyt mocna pigmentacja może od razu zniechęcić do pracy. Dobra, czas na róż i już. Róż i już. Wezmę sobie róż w takim przepięknym, chłodnym odcieniu. Fajnie myślę będzie to wyglądać.
Róż jest przepiękny. No i czas na rozświetlacz. Makeup Revolution ma dobre rozświetlacze, wręcz bym powiedziała akceptowalne, z Malo Approved. Więc najpierw spróbujemy na sucho jedną część twarzy. Dobra, zobaczymy, czy nie będzie dla mnie za ciemny. Chyba nie będzie. No i czas na usta. Mamy trzy pomadki w trzech odcieniach. Są też kredki do ust. Zobaczymy. Mamy tutaj Biscuit i o nim myślę tak naprawdę, by użyć. Zaraz zobaczę, jak wyglądają kolory. Wow, zobaczcie, zobaczcie, jaka ładna. Jaka ładna. Tak wygląda odcień Biscuit. O tym właśnie kolorku myślę. Kolejny jest to Sherry. Sherry, Sherry, baby. Sherry tutaj będzie za ciemne. Tak wyglądają te dwa kolorki. Ja Wam pokażę zresztą wszystkie trzy, co ja się tam rzucam. Sherry na pewno nie. Mamy Blackberry, ale ja nie lubię takich odcieni na swoich ustach. Od razu mówię, że ta pomadka plus ten make-up bo równa się gothic. <laughs> Ostatni mój ulubiony trik, biorę sobie konturówkę z Makeup Forever. Jest to Artist Color Pencil w odcieniu 502. I wyostrzam sobie w ten sposób kształt ust. Ok, kochani, jestem gotowa na podsumowanie. Jakbym podsumowała kolekcję NATH, jeśli chodzi o drugą edycję. Bardzo się cieszę, że wyszła druga edycja. Jeśli chodzi o kosmetyki, mam wrażenie, uszkodziłam swoją paletę niestety, ale mi się ciągle zamykała i trochę mnie to denerwowało, że maty są dużo lepsze jakościowo niż w klasycznych paletach, w klasycznych, znaczy się w Revolution, w Makeup Revolution, ponieważ ta kolekcja ma być Revolution Pro. Bardzo dobrze pracowało mi się z cieniami, których używałam. Najbardziej bałam się z Paletki Wild użyć cienia Mojito i do końca nie byłam pewna i przekonana, ale niesłusznie, wyszedł piękny neon, chociaż w swatchu on się w ogóle nie pokazał, tak tutaj wyszedł naprawdę rewelacyjnie i wygląda bardzo fajnie na oczach. Muszę Wam powiedzieć, że cienie są naprawdę rewelacyjne jakościowo i początkowo miałam takie nastawienie, ale szczerze przyznam, że jest naprawdę ciekawie. Rozświetlacz skradł moje serce. Myślałam, że będzie dla mnie za ciemny, ale daje piękną, jasną taflę na twarzy i wygląda to bardzo fajnie. Bronzer nie jest moim ulubionym, ponieważ jest za chłodny. Ja zdecydowanie wolę cieplejsze bronzery, ale mówię, kto co lubi. Jeśli szukacie fajnego, chłodnego bronzera, to tu go znajdziecie. Róż jest totalnie przepiękny. Pomadka jest cudowna, strasznie mi się podoba, jest taka właśnie nie za jasny nude, kredki są fenomenalnie napigmentowane, no można powiedzieć, że większość tych rzeczy mi się podoba i jestem trochę sama zdziwiona, bo pierwsze wrażenie, oprócz tego, że kolekcja piękna, PR piękne, pudło piękne, miałam takie szczerze, mówię od razu, że byłam dosyć negatywnie wewnętrznie nastawiona do tych produktów i okazało się być to niesłuszne i tym bardziej się bardzo cieszę, bo wkładam paletkę do mojej kolekcji, jedną i drugą, bo maty są fenomenalne. Jedyne mam takie małe zastrzeżenie i ale co do tych błysków, tu jest bardzo fajna formuła, bo tutaj jest taki bouncy i to jest ten taki kremowy cień, taki bym powiedziała w kremie. Nie jestem wielką fanką takich płatkowych cieni, tak jak są tutaj, ponieważ one, te formuły cudnie nanoszą się palcem, natomiast pędzel dramat, bardzo ciężko sobie radzi, pędzelek niestety. Co do z tej drugiej paletki, to tutaj ten cień Moon też aplikowałam na mokro, więc dobra rada, pamiętajcie, albo NYX Glitter Primer, albo na mokro i wtedy zobaczycie fajną taflę, fajny błysk. One po prostu potrzebują mocniejszego docierania, żeby uzyskać tą piękną metalizację, bo cienie są piękne, tylko po prostu wymagają, nie są proste w obsłudze, o tak, nie są to, te akurat nie są w obsłudze. Średnio mi się podoba ta czerwień, jest za ciemna, za krwista, ale rozumiem jakby założenie, ponieważ Natalia jest bardzo opalona, ona ma dosyć ciemną skórę i te kolory będą fenomenalnie wyglądały u niej, natomiast moja Magda jest wielką fanką takich o właśnie odcieni, jeśli chodzi o takie ciemne wina. Ja zawsze w takich pomadkach wyglądam tragicznie. Chyba że mam jasne totalnie oczy, ale nigdy takiej pomadki nie zostawiłabym z tak ciemnym makijażem u siebie, bo wyglądałoby to od razu, mówię Wam, B. Dobra, no to powiem Wam, że jestem zadowolona, jestem szczęśliwa. Porobię jeszcze zdjęcia <laughs> dla Was i dzisiaj pięknie Wam dziękuję, że jesteście, że jest Was coraz więcej, przybywacie w takiej ilości, jaram się, cieszę się, całe serce, tak.
Dzisiaj już się kończę. Dzisiaj się już kończę, tak? Dzisiaj się już skończyłam. Dobra, nara. <laughs> Dzisiaj kończę. Do następnego. Hej!